Dzień dobry. Chciałem Was bardzo serdecznie zaprosić do trzeciego już modułu programu Stoic Way. Ten moduł nosi tytuł Ćwiczyć umysł. Stoicy uważali, że gwarancją sukcesu udanego życia jest poprawność procesów rozumowania. W związku z tym w trzecim module skupiamy się właśnie na tym, na poprawności procesów rozumowania, w szczególności na regułach logiki, na umiejętności <laughs> przestrzegania, rozpoznawania błędów logicznych, a także trenowaniu skupienia i właśnie tego, żeby nie dać się rozproszyć przez kota czy przez inne czynniki, które nam na co dzień przeszkadzają w skupieniu się na tym, co w tej chwili ważne i co akurat robimy. Bardzo serdecznie zapraszamy do trzeciego modułu programu Stoic Way pod tytułem Ćwiczyć umysł. Przez najbliższe 4 tygodnie razem z naszym zespołem będziemy ćwiczyć umysł.